Dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dziś rozkład, jaką maskę nosi ta osoba. Często ludzie <laughs> zakładają maski z różnych powodów. I pomyśl sobie teraz o tej osobie, zastanawiasz się, kim naprawdę jest, nie? Jaką ma maskę, co udaje. I może ten rozkład Ci pomoże, bo pamiętaj, nie jesteś tu przypadkowo, ponieważ przypadków nie ma. Dziękuję za Wasze lajki, subskrypcje i komentarze. Ja to czytam, jest mi bardzo miło. No to nie ma co czekać. Jedziemy. Jaką maskę nosi ta osoba, o której myślisz? Wyobraź ją sobie, przypomnij, jak wygląda. Jakie ta osoba ma w ogóle intencje? W stosunku do ciebie może paź mieczy. Uhuhu. Po co mu ta maska? Ósemka mieczy. Dlaczego nosi tą maskę? Sama jestem ciekawa. Pustelnik. Czego się boi ta osoba? Bo na ogół maski zakładamy z jakiegoś lęku. Zresztą tu widać. Paź kielichów. Zawsze się boimy tego samego. Znaczy większość z nas boi się dokładnie tego. No i zobaczmy, co to za maska. <laughs> Szóstka pentakli. W tle mamy mamusia się pokazała. Usłyszałam takie zdanie, które zastanowiłam się nad tym zdaniem, że w życiu dorosłym, kiedy już przeżyliśmy to i owo, to mamy tak naprawdę, wchodząc w życie dorosłe, dwa problemy. Jeden to mama, a drugi to tata. Nie? Bo wszystko wynika z tego, jakich mieliśmy rodziców i potem jak sobie radzimy w świecie dorosłym. Ale to taka dygresja. Więc ta osoba też miała mamę i tatę, w związku z tym uznała, że jej strategią będzie przywdzianie tej maski. Intencje tej osoby są przedziwne. Przede wszystkim jest to niedojrzała osoba i nie ma kontaktu sama ze sobą. Uznała, że pokazanie siebie, swoją autentyczność, to kim jest, to jest zbyt niebezpieczne. Tutaj się jeszcze pokazuje sytuacja taka, że ona trochę nie wie, kim jest.
I nie nauczyła się siebie. Trochę jak goryl we mgle. I tak uznała, że to jest fajna cecha, albo to jest fajna cecha, o, to ja sobie to wezmę. Chciałbym być na przykład, ma jakiegoś idola i chciałaby być podobna do tego idola, mieć podobne życie, zaczyna go podświadomie, jeżeli kogoś ogląda, naśladować, jego poczucie humoru, uczyć się osoby, którą wybrała na idola. I tu nie ma kontaktu, popatrzcie, pokazały się tylko, a jest kielich, ale nie ma buław, co jest ciekawe. Więc to jest jakiś taki koncept podświadomy, który zabezpiecza tą osobę przed, no, wzięcia odpowiedzialności za swoje życie. Bo <laughs> giermki, one jeszcze są głupiutkie. One boją się odpowiedzialności, one nie biorą odpowiedzialności, one chcą, żeby ktoś za nich wszystko załatwił, że ktoś jest winien, że to ty byłaś F albo B. Tu jest taki ukryty też ten lęk przed, no mamy ten lęk, to jest czwarta karta, czego się boi. No, mamusia nie kochała i nie umiem kochać. Czy tato nie kochał, odrzucił, ojciec nieobecny i tak dalej. Pamiętajcie, że tu są czytania ogólne, więc wiadomości też będą ogólne, bo ja staram się bardzo uniwersalnie odczytywać tarota, nie? Więc tutaj jest niedojrzała osoba, która niepewna siebie, która nie wie tak naprawdę, kim jest i ma jakiegoś idola, którego sobie znalazła, czy idolkę i próbuje być taką kopią, wersją tej osoby, którą znalazła, <laughs> bo w tym, dlaczego ma tą maskę? Ej Boże, my to ludzie mamy pomysły naprawdę z dupy. Tu jest brak właśnie kontaktu samemu ze sobą. I po co mu ta maska? Ósemka mieczy. Myślę. No po to mu ta maska, żeby jak się interesujesz tarotem, akurat w tej talii, nie wiem, czy to będzie widać, bliżej dam. Tu ona akurat stoi tyłem, ale ma opaskę na oczach. To jest właśnie to, że w ósemce mieczy nie poznajemy siebie. Ktoś nas kiedyś ukształtował, czy to była szkoła, czy to byli rodzice, czy opiekunowie, w jakiś sposób i powiedzieli ci na przykład, ty to nigdy sukcesu nie osiągniesz, bo jesteś za głupia. Albo z taką urodą to ty się nawet nie pchaj nigdzie, bo przecież nikt cię nie zechce. O, jak będziesz taka, to cię nikt nie zechce.
No to mamy taki program i wtedy, no to i tak nas programuje ta szkoła, bo ty to tam 8 klas i w ogóle nawet nie myśl o studiach. I przyjmujemy to, że to jesteśmy my i nie konfrontujemy się z tym. I ta osoba dokładnie tak ma, że ona się nie konfrontuje w życiu dorosłym, kim jest naprawdę, tylko leci po takich programach, gdzie ją ktoś zaprogramował w tej ósemce mieczy i jej powiedział o sobie, że jest taka, śmaka czy owaka, co czasami bywa kompletnie niezgodne z prawdą. No ale trzeba chcieć się poznać. To jest nawet też tak, jak właśnie te rodzice mają na nas wpływ, że <laughs> często przychodzą do mnie osoby, które są dorosłe i rozpoznają się i mówią tak, całe życie jadłam z partnerem jajka sadzone, a jak kurwa on poszedł, to ja zdałam sobie z tego sprawę, że ja nie lubię jajek sadzonych. Mają 40-50 lat. I takie odkrywanie, co ja lubię, kim jestem. Więc ta osoba tego nie wie, kim jest. Zdecydowanie tego nie wie. Żyje w standardach, które ktoś mu narzucił, ktoś mu powiedział. I ta maska, czy jest dla niego bolesna? Tak, jest bolesna. Ja zawsze tak emocjonalnie reaguję, jak ktoś... Tak bym chciała, żebyśmy my wszyscy ludzie mieli kontakt sami ze sobą. <laughs> Żebyśmy wiedzieli, kim jesteśmy, do czego zmierzamy, jaką mamy misję, a nie właśnie zakładali te durne maski i byli nieautentyczni i wzorowali się na kimś, kto jest lata świetlne od nas. Więc ta osoba jest jeszcze uwiązana pewnymi konwenansami. Ona nie chce, być może jest dziwaczką albo dziwakiem. I uważa, że to nie będzie kupione w świecie zewnętrznym. Boi się pokazać, kim jest naprawdę, no bo albo siebie nie zna, tutaj siebie nie zna, ale to, co myśli na swój temat, to jej się to nie podoba. Więc tam jest totalna rozpierducha w głowie tej osoby i poczucie własnej wartości jest takie, jakie jest. Na pewno nieadekwatne do tego, kim jest ta osoba tak właśnie w sercu. Co jeszcze bym powiedziała? To być może ona się pokazuje w twoim świecie jako osoba, która jest bardzo realna, bardzo stąpa po ziemi, o ostrym, realnie tak twardo chodzi po ziemi, o ostrym języku, o ostrej w ogóle narracji, ale też taka, która się nie rozczula nad innymi, mało empatyczna, mało wrażliwa na drugiego człowieka i mało w takiej skorupie. Mało jest też w tej osobie współczucia.
Może być bardzo ostra w słowach i bardzo oceniająca. Od razu wyciąga wnioski, nie poznając różnych faktów, od razu wydaje opinię, ty jesteś taki, on jest taki, a ona jest taka. Ten głupi, ta durna, a ten to jeszcze złodziej. Więc to może... Dlaczego to robi? Dlaczego ma taką maskę osoby trudnej? Bo straszliwie boi się pokazać, że ma miękkie serce w paziu kielichów. To jest małe dziecko, które nie było przytulane przez rodziców, które było może niewidziane, może niesłyszane, może źle traktowane. Wiecie, my mamy różne, różne dzieciństwa. Różne. I różne doświadczenia wynosimy. Może było w klasie wyśmiewane, więc nauczyło się takiej obrony, że jak założy maskę kogoś, kto się nie boi, jest pewien siebie, wypowiada swoje opinie, pewny siebie, wypowiada swoje opinie dobitnie, może być tu w stylu trochę narcystycznym, natomiast tam gdzieś w środku siedzi mały chłopczyk albo mała dziewczynka, która boi się pokazać, że się boi, że sobie z czymś nie radzi, że jest samotna, że jest samotna, że bardzo pragnie akceptacji, że potrzebuje ludzi do tego, żeby czuć się lepiej, kogoś do kochania na przykład. A w świecie zewnętrznym funkcjonuje, że ja nikogo nie potrzebuję. Z wszystkim sobie dam radę. A może to o tobie jest, co? Może ty masz taką maskę, że albo jesteś siłaczką, albo jesteś wojownikiem, że bierzesz na siebie, a nie umiesz prosić o pomoc, nie pokazujesz swojej słabości, nie pokazujesz... Teraz mi przyszło do głowy, że może to jest, pokazało się w tarocie taka maska, którą niektórzy noszą po prostu u siebie. To jest może twoja maska, a może nie. Punktem, ciekawe, bo punktem wyjścia było, <laughs> jaką maskę ma ta osoba, a trochę mi skręca czytanie do tego, <laughs> jaką ty masz maskę. <laughs> Tarot niezmiennie mnie zadziwia. Niezmiennie. Jest to wspaniałe narzędzie. To żadna magia. Jest to cudowne narzędzie, które potrafi różne rzeczy odkryć. Co jeszcze? Ta maska pozwala W energii pustelnika, no właśnie schować się, bo jeżeli, zaraz powiem na końcu jaka to maska, ale to chowanie się w nie swoją skórę, to chowanie się do pustelni, bo jak światu pokażę, że jestem totalnym dziwakiem, albo że jestem no naprawdę trochę pokręcony albo pokręcona, bo nie wiem, jem ciastko z majonezem, to zostanę odrzucony i będę całkowicie samotny. Już nawet ten pies z kulawą nogą mnie nie będzie chciał. Ta osoba może mieć zwierzaka, którego kocha nad życie. Tu bym jeszcze taką dygresyjkę stwierdziła, że do ludzi nie, bardziej kocha zwierzęta niż ludzi. Ludzi się boi. To jest lęk przed odrzuceniem i przed tym usłyszeniem, że jesteś głupi, jesteś głupia, albo jesteś dziwny, albo jesteś jakiś w negatywnym i w negatywnym znaczeniu. I ta osoba po prostu zakłada zbroję, zakłada maskę i z tą maską łazi po tym świecie i tak próbuje żyć, a jest głęboko nieszczęśliwa. Jeżeli to jest czytanie o tobie, to z mojego doświadczenia powiem ci, ale z mojej perspektywy, z mojego życia, też miałam maskę, nosiłam maskę. Większość z nas. Nosiłam maskę do momentu, kiedy mnie życie nie wykopało z tej maski. No i jak zobaczyłam, różnie mi się tam w życiu potoczyło, i trudno, i mniej trudno. I zaczęłam poznawać siebie, co ja lubię, kim jestem, co lubię zjeść, co lubię, jakie lubię napoje, jakie lubię owoce, czy lubię słodkie, czy słone i tak dalej, i tak dalej. To stałam się o wiele szczęśliwsza. I to, <laughs> czy ktoś mnie postrzega za dziwadło, to jest jego perspektywa. Przestałam bardzo brać do siebie to, że ktoś mi powie, że jestem brzydka, albo głupia, albo dziwna, albo jakaś. Nie? Także to jest głęboka samotność, głębokie poranienie, głębokie odrzucenie i ciągły strach przed tym, że będzie odrzucony, że będzie nie taki, jak być powinien w tej ósemce miecz. I chowanie tych emocji, których również bardzo potrzebuję. Zobaczcie nawet, jak się tarot poukładał, że wszystkie te osoby w tych kartach są same. Patrzcie. Nie ma, w ogóle nie towarzyszą tej osoby, nie inni ludzie. A to jest tarot, to tak różnie jest przedstawiane, ale <laughs> wyszły karty samotności. No więc kropka nad i. Jaka to maska? Uwaga, jestem miłą osobą.
Myślę. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Maska, która jeżeli osoby dosyć zaciętej, choć w środku miękkiej, jeżeli powiesz jej, skrytykujesz ją w jakiś sposób, chociaż ja nie lubię słowo krytyka, zobaczcie, jak to okropnie brzmi. Skrytykujesz ją w jakiś sposób, albo powiesz, zwrócisz na coś uwagę, to stajesz się automatycznie, ona też będzie ci zwracała uwagę i stajesz się automatycznie wrogiem. Stąd to takie zaczetrzewienie i zaciętość. Ta osoba może być zacięta i w wojnie, i w negocjacjach, i w kontaktach międzyludzkich jest mało elastyczna, słabo chodzi na kompromisy. Maska kogoś, kto jest materialny i ile ty mi da, dużo bierze, a z oddawaniem, z takim wyrównaniem, nie? Ty mi coś dajesz, ja tobie coś daję, to już słabo. To tak jak jest ze subskrypcjami. Połowa ogląda, ja daję, ale wy z siebie już nie działa, tak? <laughs> Więc to jest coś takiego. Skorzystać, ale nie zapłacić. Skorzystać, wziąć i uciec. Ale to nie jest z tego, że mi się należy, bo nic nam się nie należy, pamiętajcie. Rodzice nas kochali tak, jak potrafili, albo nie kochali. Tylko to jest z lęku. Z lęku odrzucenia, że będę nie taki, że będę nie taka, że będę, bo mam krzywą nogę albo odstające ucho i brak poczucia własnej wartości i przede wszystkim brak tego, czy poznania siebie samego, czy siebie samej. No, tak trochę bardzo ciekawe czytanie do zastanowienia się, co ty na to. Pięknego dnia, jadę na weekend. Buziaki. Pa!